To dziś na obiad makaron z kurkami. Kurki pięknie wyczyszczone nowym sposobem w mące, którego nie znałam, dowiedziałam się o nim niedawno. Zakładamy fartuszek i robimy makaron z kurkami. Cebulę kroimy w kosteczkę, smażymy na oliwie i masełku, dorzucamy czosnek. Wszystko chwilę podsmażamy i dorzucamy kurki. Ja sobie je troszeczkę poprzekrawałam, bo były za duże. Kurki smażyłam około 3 minut, dodałam świeżo zmielony pieprz, sól. Następnie dorzuciłam szczypiorek, może być koperek lub pietruszka. Ja niestety nie miałam, więc wykorzystałam szczypiorek, śmietana 30 lub 18 i ja dołożyłam sobie jeszcze odrobinę sera fety. Może to być również mascarpone. Dorzuciłam makaron, no i danie gotowe. Obiad w 20 minut. Makaron z kurkami. Moje córki bardzo kochają wszelkie makarony. Tu akurat jest wersja bezmięsna, ale zawsze można sobie dorzucić fileta z indyka czy fileta z kurczaka, żeby było bardziej mięsne. Bo wiadomo, jak to facet ma jeść, to musi mięso być. Sezon kurkowy w pełni. Korzystajmy. No pyszne. Jedzonko to życie.